Po lesie chodziłem ponad godzinę. Dwie łuski i nic więcej. Wyszedłem tylko na drogę piaszczystą. Pyk, monetka. Pierwsza monetka, dwa złote z P R L-u. W super stanie. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty rok. Drugi dołek i patrzcie. Co to jest? Jakiś krążek. Z-, w, w ogóle na nim nic nie widać. Czy to jest jakieś sreberko? Wytarte zupełnie. No, ciężko powiedzieć. Ja już widzę. Popatrzcie. Jest rancik mały. Obstawiam pięć groszy współczesne. O, chyba nie. Znowu dwa złote. Na odcinku dwustu metrów. Mniej więcej. Kolejne dwa złocisze z P R L-u. Rocznik tym razem... Ha, tym razem taki sam, osiemdziesiąty. No nieźle. Piękna droga. Zastanawiałem się, ile takich dróg zostało zalanych asfaltem i ile rzeczy pod tym asfaltem zginęło. No i zmieniłem miejscówkę na taki sad dziki, morelowy. I co? No i słabo, słabo. Burza jest, deszcz pada. Ja tutaj między kroplami próbuję jakoś przejść. Teren ładny, ale fantów brak do teraz. Już myślałem, że to zwykły guzik Ludowego Wojska Polskiego, ale nie. Drugi raz w życiu i to niedawno przecież pokazywałem wam, znalazłem guzik z orzełkiem w koronie. Przy śmietniku leżał. <laughs> A teraz wykopałem drugi w życiu, tylko ten jest większy. Czyli to jest druga R P.
Jest piękny guzik. Jest uszko. Międzywojnie. Piękny guzik. Super. Ale trafiłem, co? <laughs> No i nabrałem trochę nadziei jeszcze, że coś tu może znajdę. Dzięki temu guzikowi. Uhu. Piękne. O, no i właśnie tak dzisiaj jest kopane. Czyli między kroplami. No to w międzyczasie, jak ten deszczyk pada, pokażę wam fanty, których wcześniej nie pokazywałem. To jest mój dzisiejszy urobek oprócz guzika. Jeszcze jakieś puszki wpadły. Ale mam w plecaku je. Także, także dzisiaj na bogato. <laughs> No ale jest przygoda, nie? Bo zamiast siedzieć w domu, to siedzę pod drzewem i czekam, aż przestanie padać. <laughs> Zawsze coś. <laughs> Dobra, dobra. Trochę przestało padać. Mamy łuskę. Totalne błoto się zrobiło. No i co? Mamy tutaj uchwyt od łyżki. Miedziucha. Haha, patrzcie. Drugi guzik. Jeszcze nie wiem z jakiego okresu, ale widzę orzełka już. Ale super. Mam mokre spodnie, akurat to się wyczyści ładnie. Czy to jest kolejny guzik z orzełkiem, z koroną? Tak. Tak. <laughs> Też z łóżkiem kompletny. Wow, ale dzisiaj traf. Co tutaj ci żołnierze robili? O, po prostu może odpoczywali. Mieli jakie, jakoś tutaj na tej górce, bo to jest taka górka. Mieli dobry punkt widokowy tutaj na, na całe te tereny. Haha, super.
Patrzcie, co tak sobie leży bezbronnie na wierzchu tutaj. Kawałek zapalnika. Rozerwany całkowicie. No i na tym kończę dzisiaj wykopki. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Hejka.